Bardzo serdecznie chciałbym wszystkich powitać. Chciałbym przede wszystkim powitać sąsiadów z Centrum Rozwoju i Integracji Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną, artystów i kolędników, którzy dzięki swojej pracy dzisiaj zaprezentują swoje talenty, ale też tak na zamknięcie, tradycyjne zamknięcie okresu Bożego Narodzenia będą wspólnie z nami kolędować.
Niechaj będzie pochwalony Jezus w stajni narodzony. Hej, kolęda, kolęda!
Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy na nocy miałaś się porucha, porucha. Już Pan Jezus w żłobie leży, radości każdy wierzy zobaczyć malucha, malucha. Już Pan Jezus w żłobie leży, radości każdy wierzy zobaczyć malucha, malucha. Powitajmy Jezusa z radością, a Maryję Matkę Jego z godnością, godnością. Niech wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Niech wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę.
Idą kolędnicy! Puśćcie nas do izby! Pięknie zaśpiewamy, nie zrobimy ciżby.
Idą przebierańcy, będą śpiewać, tańczyć. Hej, kolęda, kolęda!
Bo my kolędnicy po chatach chodzimy i choć nie proszeni, do izby chodzimy. Hej, kolęda, kolęda.
Przyszliśmy tu do was z radosną nowiną, aby się pokłonić przed Bożą Dzieciną. Przyszliśmy weseli, byście nas przyjęli. Hej, kolęda, kolęda.
Boża dobra jest nowina. Panna porodziła syna, syna nam obiecanego. Hej, kolęda, kolęda.
Chęć narodzenia Syna jedynego, Ojca Przedwiecznego, Boga prawdziwego. Wesoło śpiewajmy, chwałę Bogu dajmy, hej, kolęda, kolęda.
Wesoło śpiewajmy, chwałę Bogu dajmy, hej, kolęda, kolęda.
Jestem Herod, tak się składa. Kto podpadnie, temu biada. Hej, kolęda, kolęda.
Oj, nie gadaj. Oj, oj, nie gadaj, nic to nie pomoże, mój Herodku, za twe zbytki. Pójdź, pójdź do piekła, boś ty brzydki. Hej, kolęda, kolęda.
A gdzie turoń chodzi, tam się Żydko rodzi. Hej, kolęda, kolęda!
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Witaj, Zbawco, z dawna żądany, 4000 lat wyglądany. Na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił. Na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił.
O, co ja widzę? Gospodyni nie młoda, ale się nam podoba. A gospodarz kudłaty, ale za to bogaty. Hej, kolęda, kolęda!
Mości gospodarzu, niebieski szafarzu, okaż nam swą łaskę i daj nam kiełbaskę. I coś do koszyka i będziemy znikać. Hej, kolęda, kolęda.
Pani gospodyni, jadła nie żałujcie, a czy macie, szczerze wszystkich poczęstujcie. Zjemy, zaśpiewamy, ukłon wam oddamy. Hej, kolęda, kolęda!
A jak nic nie dostaniemy, to wam garki pobijemy. Hej, kolęda, kolęda!
Bo my, kolędnicy, chętnie wam śpiewamy. A wy nam wybaczcie, gdy poprzeklęcamy. Hej, kolęda, kolęda.
Zima nieprzelewka, mróz nam szczypie w nosy. Każdy dla rozgrzewki śpiewa w niebogłosy.
Piosenka rozgrzewa, kiedy się ją śpiewa. Hej, kolenda, kolenda.
Bo to dobra jest nowina. Maria porodziła syna, syna nam jedynego. Nie ma on łóżeczka, ani poduszeczki. Maluj Jezusowi maleńkie nóżeczki. Hej, kolenda, kolenda.
Dajcie, Jemu wiecznie przybywajcie, jako Panu naszemu. My zaś sami z kosteczkami za wami pospieszymy, a tego maleńkiego nie wszyscy zobaczymy. Jak ubogo narodzony, płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy. Jak ubogo narodzony, płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy. Naprzód wtedy niechaj przerwy zabrzmi świat wesoło czci, że posłany Emanuel nisko czci. Jego wtedy przywitajmy, z aniołami zaśpiewajmy, chwała na wysokości. Jego wtedy przywitajmy, z aniołami zaśpiewajmy, chwała na wysokości.
Za kolędę dziękujemy. Zdrowia, szczęścia winszujemy. Na ten nowy rok.
Na ten nowy rok! Byście byli weseli, jak w niebie anieli, by was nie bolała ni głowa, ni bok. Na ten nowy rok!
Na ten nowy rok!
Byście zdrowi byli, o zwierzęta się troszczyli. Na ten nowy rok!
Na ten nowy rok!
By gwiazdeczka wam świeciła, dusza z wami jego była. Na ten nowy rok!
Na ten nowy rok!
Niech was Jezus błogosławi i od piekła was wybawi. Na ten nowy rok.
Na ten nowy rok!
Niech wam się poszczęści w domu i w zagrodzie. Owocem obsypią jabłonie w ogrodzie. Na ten nowy rok.
Na ten nowy rok!
Niech wam się rodzi kapusta i rzepa, ziemniaki jak pniaki, pszenica jak rękawica, owiesek jak pański piesek. Na ten nowy rok.
Na ten nowy rok!
Łaski Bożej, sił do pracy.
Niechaj wszystkim Bóg dać raczy na ten nowy rok.
Na ten nowy rok!
Nowy rok!
Niech pomoże Bóg wcielony zebrać dusze w wielkie plony. Na ten nowy rok.
Na ten nowy rok!
My już się żegnamy, nisko się kłaniamy. Za rok znowu do was zawitamy. Na ten nowy rok!
Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. I anieli gromadami pielgnują, Panna czysta wraz z Józefem piastują. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Poznali go Mesjaszem być prawym i narodzonym ciszej Panem łaskawym. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Niego także ogień Zbawcą ustanie i z całego serca wszyscy kochamy. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Dziękujemy Państwu za wysłuchanie naszego kolędowania. Nim kolędnicy pójdą dalej ze swoją pieśnią i życzeniami, chciałam Państwu przedstawić naszych kolędników. I tak, może każdy z kolędników się przedstawi osobiście. Aniołem była.
Aniołem była Małgorzata Gogo.
Turoniem?
Turoń! Tyszczak!
Kasia Filipiuk, sufler, bębenek, śpiew.
Gospodyni Monika Polska.
Pasterz pierwszy Stanisław Rydzewski.
Ja powtórzę. Gwiazdorem był Artur Łubina, głos podkładała Małgorzata Małek.
Pasterz drugi Kamil Juśko.
Jasiek Rafał Gajos.
Herod Krzysztof Łask.
Ja mam na imię Adam, byłem diabłem.
Jeszcze chciałam przedstawić nasz chór. I tak, głosem pierwszym u nas była
Tereska.
Bożena Marcin.
Marysia.
Tomek.
Jurek.
Małgorzata Szala. I Małgosia Szala. Bardzo
Mizerna, cicha stajenka licha, pełna niebieskiej chwały. Oto leżący przed nami śpiący w promieniach Jezus mały. Oto leżący przed nami śpiący w promieniach Jezus mały. Nad nim anieli w locie stanęli i pochyleni klęczą. Z włosy złotymi, skrzydły białymi, podmalowaną tęczą. Z włosy złotymi, skrzydły białymi, podmalowaną tęczą.
I oto mnodzy ludzie ubodzy radzi oglądać Pana. Pełni natchnienia, pełni zdziwienia, upadli na kolana. Pełni natchnienia, pełni zdziwienia, upadli na kolana. Wielkie zdziwienie.